Przestań płakać, chłopaki nie płaczą. Dlaczego wstydzimy się łez? Czy to jest oznaka słabości i nie chcemy się odkrywać przed innymi i dlatego tych trudnych emocji, które wywołują łzy, nie chcemy pokazywać innym? Ale dobrze wiemy, że te skryte uczucia przecież realnie bolą. Czy ukrywanie ich jest dobre? I czy jest nadzieja, że kiedyś będzie lepiej? Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Wówczas niektórzy z jego uczniów mówili między sobą: Cóż to znaczy, co nam mówi? Chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Oraz idę do Ojca. Mówili więc: Cóż znaczy ta chwila, o której mówi? Nie rozumiemy tego, co powiada. Jezus poznał, że chcieli go pytać i rzekł do nich: Pytacie się jeden drugiego, co to znaczy, że powiedziałem chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat będzie się weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Co oznacza ta chwila? Nie będziecie mnie widzieć. Przeżywałeś taką chwilę w swoim życiu, że totalnie nie widziałeś Boga, popadłeś w doświadczenie niewiary, zwątpienia. Nie miałeś ochoty odzywać się nawet słowem do Boga, bo nie reagował, nie odpowiadał na twoje wołanie, szczególnie kiedy łzy płynęły z twoich oczu. Czy to znaczy, że Bóg nas opuścił, że nie działa? Chwila, a nie będziecie mnie widzieć, chwila, a ujrzycie mnie. To są słowa Ewangelii, czyli słowa kierowane do wspólnoty żyjącej po zmartwychwstaniu. Na myśl przychodzi mi Maria, która płacze przy grobie Jezusa. Zabrano Pana, nie wiem, gdzie go położono. A za chwilę jej płacz, płacz beznadziei, płacz totalnej rozpaczy, nie dość, że go zabili, to jeszcze ukradli jego ciało. Myślała, że gorzej być nie może, kiedy patrzyła na Jezusa zdjętego z krzyża, a w poranek zmartwychwstania załamała się jeszcze bardziej. Ale za chwilę go widzi żyjącego i to przywraca jej siłę, tak wielką radość, że staje się apostołką apostołów. Ona im ogłasza zmartwychwstanie. Gdzie dziś nie widzisz działania Boga w swoim życiu? Gdzie znikł z pola twojego widzenia? Może od dłuższego czasu już żyjesz w takim doświadczeniu pustyni, niewiary, zwątpienia, odejścia od Boga. Przyjmij dziś słowo Jego obietnicy. To jest chwila, w której Go nie widzisz, ale za chwilkę Go ujrzysz. Dlatego zamień rozpacz, zamień pretensje, na oczekiwanie, na nadzieję. Niech to, co cię jeszcze bardziej przytłacza, te myśli związane z tym, że Bóg cię opuścił, że Go nie ma, wypełni teraz nadzieja. Niech to miejsce zajmie nadzieję na to, On za chwilę mi w tym wszystkim się objawi. On w tym wszystkim mi się jeszcze pokaże jako zwycięzca, jako ten, który żyje. Jako ten, który zamienia mój płacz w radość. Zapraszam Was dziś do kolejnego kroku wiary, właśnie do takiego przeżycia swojej ciemności. Poproś o światło nadziei, o promyk nadziei tego, że On jest w tym, że nie opuścił Cię, że żyje, że dalej Cię zbawia i że mimo bólu, cierpienia, łez, które dziś płyną z Twoich oczu, On już działa, żeby pojawiła się w Tobie od nowa radość. Czekaj, kiedy Jego obecność się objawi. Jeżeli czujesz dziś w sobie taką potrzebę, to nie bój się usiąść naprzeciwko krzyża, wyjść do kościoła, w którym jest adoracja przez cały dzień, uklęknąć przed Najświętszym Sakramentem, otworzyć Słowo Boże, Biblię w swoim domu i usiąść przed tym Słowem. I może od dawna już nosisz skrywany w sobie ból, wylej przed Nim swoje łzy w Jego obecności. A Jego obecność jest zapewnieniem. Ten płacz zamieni się kiedyś w Tobie w radość. Boże żywy Duchu Święty, wzmacniaj naszą wiarę w Twoją obecność i działanie w naszym życiu tam, gdzie z oczu płyną nam łzy, abyśmy nie porzucali nadziei, która prowadzi do szczęścia wiecznego w Tobie. Amen.